Ach, ach. Niestety trzeba to zrobić. Ach. Ej, idziesz? A, już, już, idę. Ach, niestety. Dobra, idę do niego. Dobra, dobra, już zamknięte okna wszystkie, super. No idziesz czy nie? Już idę, już idę. Idę. Jestem. O, dobra. A co taka smutna? A, tam. Ech. A, nic, nic, nic. Okej, dobra. Masz kawę. Masz kawę. A, dzięki, dzięki. Chodź, siądźmy sobie. A, okej. Ech. A w ogóle gdzie jest Marcelinka? No, że Marcelinka i Kuba. I Marcelinka i Kubuś są u babci. A, u babci, okej. A Toothless i piesek Poli. W ogóle pieska Poli tak długo nie widziałam. A, Toothless też tam pojechał, a piesek... Piesek... No właśnie zaginął. Co? Ale jak zaginął? Proszę, przepraszam bardzo, proszę stąd wyjść. Ja się tym zajmę, spokojnie. Proszę stąd wyjść. Już zniknęła, ale jak ty to zrobiłaś? Czary mary, hokus pokus, twoja stara to twój stary. Ty, ostatnio Pola coś takiego mi powiedziała. Ach, ty dzieci. No. Ej. Czyli piesek Poli zaginął, tak? No tak. No to co z tym robimy? No będzie trzeba go znaleźć. No ale... No, to może teraz to zróbmy? Nie. Nie wiesz, możesz to robić, ale ja nie mam siły. Ej, wiem co zrobię. Może sąsiad coś zrobił.
Tego pieska nie widziałem od czasu jak... Kurde. Może sąsiad gdzieś... Wiesz co? Pójdę do więzienia tutaj odwiedzić sąsiada. Coś go zapytam. A, okej. Dobra. A ja muszę Polę na wyprawkę naszykować, bo ona już przecież wraca do szkoły. No dobra, dobra. To ja idę. A, dobra. To ja też wyjdę. No to pa. Okej, pa. A, co tu się stało? A, dobra. Idę. Dobra, idę. Dzień dobry. No, dzień dobry. Mam takie pytanko. Chcę się widzieć z sąsiadem. O, dobrze, dobrze. To ja naszykuję wszystko. Idę naszykować. Ech, dobra, tutaj poczekam. Widzowie, a wiedzieliście o tym, że jak niektórzy widzowie pamiętają, na początku tego sezonu, w którymś odcinku Pola zatrollowała naszego sąsiada. Właśnie w tamtym budynku. Na tym piętrze. No i właśnie tak jest. I wtedy on wyjął pistolet i zaczął nas... Straszne było to. No i końcowo byliśmy uwięzieni. No i po tym, jak zostaliśmy uwięzieni, to udało mi się na szczęście uciec. On mnie zawiózł do takiego jakby smoka. I okazał się nim być Toothless. No i to tyle. No i wiedzieliście, że on się nazywa Sąsiad? Sąsiad. Kurde, to sąsiad. Trudno pomyśleć, że pod naszym dachem był morderca, ale to już sobie obejrzcie te wszystkie odcinki. Wyświetlają teraz się po prawej stronie, po prawej stronie w górnym rogu. Zapraszam do obejrzenia. Dobrze, może pan iść. Dobra. Pan się nie obrazi, jak będę iść z bronią. A nie, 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 nie. Nawet i lepiej. No tak, żeby było bezpieczeństwo. Oj. Dobrze, ja pierwszy wchodzę.
Ej ty, masz się dobrze zachowywać, bo wtedy będzie kara. Dobra, dobra. O, miło mi cię widzieć, sąsiad. Uff. Po co tu przyszedłeś? Ja? Najpierw może usiądźmy. Dobra. Ogólnie z moimi jakby osobami, które chciały jakby mnie uwięzić i wszystko, to ja się nie widzę, ale mam wyjątkową sprawę do ciebie. No dobra, jaką? Czy gdzieś, gdziekolwiek, czy coś masz wspólnego z zaginięciem pieska Poli? Pieska Poli? Wcale. Przecież... Gadaj! Na pewno miałeś pojęcie. Przecież ja byłem wtedy w domu, nas zabrałeś wtedy, a przecież piesek ten był w środku, on wtedy spał. Gadaj! Gadaj, gadaj albo ci zastrzelę. Dobra, dobra. Więc jest... No mów, mów, mów. Więc jest w szkole. W szkole? Och. Tak, w szkole. Ach. Za godzinę Pola przecież ma za godzinę do szkoły ma iść Pola. Dobra. A gdzie jest konkretnie? Gdzieś tam schowałem, nie pamiętam. Mów! Ja wszystko wiem, ja wszystko mówię. Dobra, niech pan go zostawi już. Dobra. No to ja się ulatniam. Dziękuję, proszę pana. Tylko mam takie pytanko, czy jest możliwość widzenia się z lekarką? O nie, nie mów mi tego imienia. Nie mów. Nie. Nie ma możliwości. Ona jest za, za bardzo niebezpieczna. Jak ją się chociaż na chwilę uwolni, to ona jest straszna. Naprawdę. Ja się sam jej boję. No dobra. No to do widzenia. Do widzenia.
Dobra. Widzowie, widzowie. Dobra. Ja lecę do domu, bo pewnie pani Agnieszka, czyli mama Poli, pewnie już wszystko ogarnęła z tą wyprawką. Dobra. Tylko trzeba ją zawieźć przecież. Pola, chodź, chodź!
No dobra, już idę. Jestem. Co chcesz, mamo?
Córeczko, zgadnij co? Wiesz, co ci kupiłam? Nowy plecak. Kupiłam ci torebkę Gucci. I kurde, ojeju. O, wyprawkę całą ci kupiłam do szkoły.
Nie, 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 ja nie chcę do szkoły, ja nie chcę, nie, nie chcę, proszę cię, proszę cię, mamo. Może inaczej to załatwimy, proszę, nie chcę do szkoły.
Pola, to już nie są przelewki. Idziesz już do trzeciej klasy. Podstawówki. Pomyśl sobie, co będzie w na przykład siódmej. To dopiero tam jest trudno, dużo materiału. Ciesz się, że jesteś jeszcze dopiero idziesz do trzeciej, Pola.
No dobra, jak już muszę iść do tej szkoły, to już pójdę.
No i to rozumiem, Pola. Dobra, już zakładam na ciebie plecaczek, tutaj wszystkie rzeczy. Dobra, idę. O, cześć. O, cześć. Zobacz, jak Pola ładnie wygląda. No i super. Dobra, Pola. Jedziemy. No to chodź, Pola, chodź. Jedziemy do tej szkółki. A, dobra, jeszcze tutaj otwieramy bramę. Jedziemy, Pola. Do szkółki.
Ale muszę jechać do tej szkoły.
Tak, Pola, musisz jechać do tej szkoły. Tak, musisz. Inaczej się nie da. Jak masz się nauczyć różnych rzeczy?
No dobra, spróbuję wytrzymać tą męczarnię w tym więzieniu.
I szczerze się z tobą zgadzam. Szkoła to jest więzienie. <laughs> Ehe, ehe. Dobra, wychodzimy. No i dobra, Pola. Ja cię tutaj zostawiam w tym więzieniu. No i pa.
No dobra, no to pa pa.
Dobra, widzowie. Taki jest teraz plan, że ja teraz wchodzę do tej szkoły i szukam pieska Poli. Taki jest plan. <laughs> Plan. Taki plan. Taki plan, taki plan, taki pam, pam, pam. Dobra. Lecimy.
Tylko ciekawe gdzie... Bo Pola... Ale pusta ta szkoła. A, bo przecież jest ten... Jeszcze pół godziny. Jeszcze pół godziny ponad. Dobra, gdzie może być ten pies? O kurde. Ej, czekajcie, ktoś do mnie dzwoni. Halo? Cześć Marcinex. Chcę ci coś powiedzieć. Przyjedziesz do domku? Jasne, ale teraz szukam tego pieska, to wiesz. No mogę przyjechać. No jestem już tak blisko. A czekaj. Wiem, gdzie może być ten pies. Szybko, wiem, gdzie może być. Szybko, szybko, szybko. Ale podjedziesz? Szybko, szybko, szybko. Ale podjedziesz? No tak, tak, tak. Podjadę, podjadę. Już wiem, gdzie może być. Jak Toothless mnie ratował, to tam, gdzie jest stacja benzynowa, jest taka kryjówka jakby. I według mnie tam może być piesek Poli. Dobra, jadę tam. No, ale podjedziesz? Muszę to sprawdzić, jestem już blisko. No dobra. No to pa, pa. Dobra, widzowie, to jest szansa, znajdziemy w końcu pieska Poli. Jedziemy. Dobra, lecę, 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 lecę. Ach, dobra, działa jeszcze. Ojej, jak to jest creepy. O! Jest! Cześć, piesku! O, jaki ty smutny. I widzę, że się zmieniłeś. O, co on z tobą robił? O, dobra, zabiorę cię, piesku. Ojeju, co on z tobą zrobił, ten sąsiad? Głupek. Niech dostanie w buzię. Dosłownie niech dostanie w buzię. Ja o tym marzę, żeby dostał, kurde, w tą... Dobra, lecę, piesku, chodźmy już. Bo to naprawdę już jest stresujący dzień. Tyle się działo, powiem ci. Szkoda, że nie umiesz gadać. To jest jedyna rzecz, która w tej serii jeszcze się nie zadziała, aż dziwne. O, ja zapominam. Dobra, o, i akurat zielone. Chciałem powiedzieć walić to, ale... I tak tutaj w tym Brookhaven i tak nikt nie jeździ, to... A i tak wypadki co są w każdym serwerze, to ja tam...
Ech, dobra, jadę. Ej, zrobili nam reklamę jakiejś żabki? Jakieś RP dla Polaków. Za chwilę czarna luna tam wam wejdzie w postaci kaktusa i wam po prostu wszystko to zniszczy. Proszę mi nie reklam tej, nie ma autopromocji. Ej. A, dobra. Cześć. O, cześć. O, cześć piesku. Cześć, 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 cześć. No, udało się go znaleźć. Połóż go w łóżeczku. Dobra, połóż. O, jaki słodziutki. Dobra, co chciałaś mi powiedzieć? Chodź. Usiądźmy. No dobra, co chciałaś mi powiedzieć? Jestem tego ciekawy. Musimy sprzedać dom. Co? Jak? Dlaczego? Dlaczego? No bo... Nie... Ech. Nie mamy już pieniędzy. Ale przecież ty nie pracuję. Mam dziecko. A ciebie teraz wylali. A też za ten dom mamy rachunek 10 tysięcy czy coś takiego. Ja nie daję sobie rady. Musimy na coś innego się przenieść. Ale przecież mamy jeszcze z uratowania świata pieniądze. Nie, właśnie nie. Masz tylko darmowy dom. No tak, dlaczego nie możemy się do niego przenieść? No, a pomyśl sobie, ile był rachunek tego domu? Przecież byliśmy razem. No tak, z 100 tysięcy. No widzisz, jeszcze więcej. No to właśnie my musimy sprzedać ten dom i przeprowadzić się do jakiegoś mniejszego. No dobra, rozumiem. Tak czasem bywa. Ech. A w ogóle gdzie twoja mama? Przecież mama nie ma twojego domu. No właśnie ma. Zamieszkała u swojej koleżanki, Krysi. Aha, dobra. Ech, Pola jest w szkole? No tak. To dobrze. To może się połóżmy. Ja się chyba idę położyć na kanapie. Ech, przepraszam, ale nie ma innego wyboru. Przepraszam.
Ach, świetnie. Bez sensu. No i właśnie ja zjadłam hot doga i wtedy było tak fajnie. O! O, dzwonek. Ech, dobra, trudno. Dobra. No to chodź. Niestety teraz jest historia. Z panem Szczupakiem.
O nie, tylko nie z panem Szczupakiem. <laughs> Dobra, już idę.